Cześć! Nie wiem, czy kojarzycie Wu Yifana, który jest również znany pod angielskim imieniem Kris Wu, Chris, były członek koreańskiego boysbandu EXO, a właściwie to EXO-M. Kiedyś gwiazdor K-popu, a później chińsko, właściwie kanadyjsko-chiński raper, piosenkarz, aktor, e, gwiazda reality show, twarz wielu znanych marek, która spoglądała na nas każdego dnia z wielu, wielu billboardów. No więc Chris ma kłopoty. Grozi mu ponad dziesięć lat chińskiego więzienia. Ale o tym za chwilę. Zacznijmy od początku. Wu Yifan urodził się w mieście Guangzhou w prowincji Guangdong w Chińskiej Republice Ludowej, ale za dzieciaka wyjechał z matką do Kanady, gdzie dostał paszport i do dzisiaj legitymuje się paszportem Kanady. Szerszej publiczności zaczął być znany w roku dwa tysiące jedenastym, kiedy to koreańska wytwórnia S M Entertainment utworzyła zespół E X O, EXO z dwoma osobnymi unitami. Było EXO K, czyli EXO, które śpiewało piosenki po koreańsku, i E X O M, czyli EXO, które śpiewało dokładnie te same piosenki w języku mandaryńskim na rynek chiński. Rok dwa tysiące jedenasty to były czasy, kiedy K-pop w Chinach jeszcze królował. W tym momencie Chiny bardzo mocno rozbudowały sobie swój rynek popowy, więc rzeczywiście tego K-popu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jest o wiele, wiele mniej niż było to w roku dwa tysiące jedenastym, ale w tamtych czasach w Chinach rzeczywiście K-pop był na pierwszym miejscu. Jednak w roku dwa tysiące czternastym Kris Wu, Wu Yifan, pozwał wytwórnię S M Entertainment w celu, znaczy zależało mu na tym, żeby zerwać kontrakt z wytwórnią i po prostu pojechać do Chin robić swoją solową karierę. Ogólnie te koreańskie kontrakty bardzo często wyglądały tak, że chińscy członkowie musieli oddawać jakiś procent pieniędzy zarobionych na aktywnościach w Chinach, więc okej, kontrakt to kontrakt, z drugiej strony rozumiem, że ktoś może tak nie chciał. Zostawmy to, dwa tysiące czternasty rok, to jest ten czas, kiedy Chris pozywa wytwórnię S M Entertainment, odchodzi z zespołu EXO i zaczyna swoją solową aktywność taką na sto procent już w Chinach. I od tamtego czasu, czyli powiedzmy rok dwa tysiące czternasty, piętnasty, szesnasty, jeszcze siedemnasty, Kris Wu jest kurwa wszędzie. Na billboardach, jest w programach muzycznych, jest jurorem w The Rap of China,
有 freestyle 吗？有 freestyle 吗？可以一人来一段 freestyle 吗？
czyli bardzo, bardzo popularnym takim programie robionym przez I T tutaj na rynek chiński. Wu Yifan wystąpił jako model na pokazie Burberry, był twarzą L'Oreala, Bulgarii, Porsche.
O czym byście tylko nie pomyśleli, prawdopodobnie w każdej branży Wu Yifan był czegoś twarzą. Był twarzą ciuchów, kosmetyków, samochodów, mnóstwo, mnóstwo tego było. I on sobie prowadził tutaj tą karierę w Chinach, która nie była niczym zakłócona. Oczywiście w miarę jak ten rynek C-popowy zaczął się rozrastać, to tych gwiazd znanych tutaj osób, zespołów zaczęło się robić więcej i też no, ten tort musiał być dzielony na coraz większą liczbę osób, aczkolwiek jestem przekonana, że każdy, kto mieszkał w ciągu kilku ostatnich lat w Chinach, nawet kto się nie interesuje C-popem czy K-popem, twarz Wu Yifana kojarzy. I nawet jak ja pokazywałam tutaj znajomym obcokrajowcom, którzy nie bardzo mają pojęcia o takich rzeczach jak chińska popkultura, oni mi mówili, że tę twarz tak czy tak kojarzą. No i co się wydarzyło w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli w zeszłym miesiącu? Młoda dziewczyna, dziewiętnastoletnia, Du Meizhu, o imieniu, imieniu i nazwisku Du Meizhu, opublikowała na swoim Weibo wpis, w którym opisała historię, jak to zapoznała się, została, została zapoznana z gwiazdorem Wu Yifanem, z Chrisem Wu, jak to wylądowała na imprezie u niego w domu i opisała proceder, jak to osoby z grupy, nie z grupy, z managementu, z współpracowników Wu załatwiają mu młode dziewczyny, które są lurowane, które są zapraszane na, nie na imprezę, tylko bardzo często na casting albo na coś do jakiegoś miejsca, które potem się okazuje jego domem i te dziewczyny są potem, młode dziewczyny są potem wykorzystywane seksualnie. Nie będę tutaj przytaczać już całej historii, ale Du napisała, że pewnego dnia dostała wiadomość od nieznajomej osoby na portalu Weibo i ta osoba zapytała ją, znaczy powiedziała jej: hej, jestem e, menadżerem kogoś, jestem menadżerem, pracuję w Gongzuoshi, czyli takim studiu artystycznym i że szukamy nowych twarzy, czy chciałabyś wziąć udział w nagraniach. Szczegóły oczywiście na WeChacie. Po dodaniu WeChata było: hej, ja pracuję dla Wu Yifana, będziemy nagrywać teledysk, szukamy nowych twarzy, czy chciałabyś przyjść na casting? I ostrzegam tutaj, zdaję sobie sprawę z tego, ilu panów zaraz przyjdzie tutaj i będzie pisać, że ojej, przecież na pewno wiedziały, po co tam idą, to jest takie oczywiste. Nie! Były zapraszane na casting, nie miały obowiązku wiedzieć, że to będzie impreza, ale o tym jeszcze za chwilę, z alkoholem i skończy się tak, że one po prostu są podsuwane Chrisowi Wu do łóżka. No i dalej. Du opisała, jak to poszła na rzekomy casting. Okazało się, że była to impreza w domu. Była zmuszana, była jakby szantażowana do tego, żeby pić, po czym obudziła się w łóżku gwiazdora. Mniej więcej tyle. To jednak nie wszystko. Po tym wpisie zaczęły na Weibo napływać kolejne. Nie tylko od dziewczyn, które zostały wykorzystane, ale od dziewczyn, które dostawały dziwne wiadomości, ale je olały, albo nic z tego nie wyszło.
Na przykład jedna z dziewczyn, która dostała tego typu dziwne wiadomości, pokazała je na Weibo i wyglądały, brzmiały one w ten sposób. Ha, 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 妹妹爱好 wu yifan 吗？很特别. To znaczy, o, widzę, że jesteś zainteresowana Wu Yifanem i jest to takie specjalne. Haha, 不特别，很多人喜欢他, czyli nie, nie ma w tym nic specjalnego, przecież bardzo dużo ludzi go lubi. Ha, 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 nie wiem, o co chodzi z tym ha, ha, ha. 你是杭州的吗? Czyli czy jesteś z Hangzhou? Mm, tak. Ha, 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 他今天在杭州啊. Ha, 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 znowu ha, ha, ha. On dzisiaj jest w Hangzhou. 你咋知道？真的假的? Skąd wiesz? Naprawdę? Ha, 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 要不要来 V X 聊 haha, czyli Weixin. Chcesz przyjść na WeChata, żeby pogadać o szczegółach. I dalej na WeChacie czytamy. Niedługo, ile masz wzrostu? sto sześćdziesiąt osiem. Na 差不多, czyli tak, no tak trochę brakuje, ale może być. E, 你哪一年的呀? Czyli w którym roku się urodziłaś? dziewięćdziesiąty dziewiąty, czyli dziewięćdziesiąty dziewiąty. 年纪还行, czyli wiek całkiem ok. Ha, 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 差一点点, czyli haha, trochę brakuje. 太大了吗? Czyli co, za dużo? Za duża jestem. Haha. 实际现在零零零二最好, czyli no tak naprawdę to teraz najlepszy wiek to jest zero zero do zero dwa. Czyli trochę za dużo, za stara się okazała. Po Weibo zaczęły też krążyć screeny profili, tych profili, które pisały do, do tych dziewczyn i wyglądało, bardzo często wyglądało to tak, że na tych profilach były zdjęcia, były nagrania z backstage'u Wu Yifana, czyli wyglądało na to, że były to po prostu osoby blisko z nim związane, współpracownicy, osoby pracujące w managemencie i tak dalej. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o wstęp, o to, jak ta sytuacja się zawiązała. Po kilku dniach tych e, screenów, tych oświadczeń i tak dalej zaczęło być już kilkanaście i, i robiło się coraz więcej. Kolejne dziewczyny zaczęły pisać, że hej, ja też dostawałam dziwne wiadomości, nie wiedziałam, o co chodzi, teraz wygląda na to, że już wiem. Kiedy y, zaczęły się pojawiać te plotki w internecie, zaczęto o tym rozmawiać, Wu Yifan wydał oświadczenie. Uwaga, uwaga, mam to oświadczenie tutaj. Wu Yifan napisał w swoim oświadczeniu: 之前没有回应是因为不想干扰司法程序的推进, czyli nie, nic wcześniej nie pisałem, bo nie chciałem zakłócać procesu e, sądowego, takiego procesu zbierania dowodów. No i dalej mówi, że hej, 本人在二零二零年十二月五日的朋友聚会中见过杜女士一次, czyli ja, 本人, czyli ja tylko raz spotkałem panią Du i było to piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego na 朋友聚会, czyli takim takim spotkaniu znajomych, takiej domówce powiedzmy. Nie piliśmy razem alkoholu, nie zabrałem nikomu telefonu. Aha, bo w tej wcześniej historii, w tej wcześniejszej historii Du Meizhu jeszcze była, był taki wątek, że ona tam poszła i im zabrano telefony komórkowe, żeby nie robili żadnych zdjęć i tak dalej. Więc on tu mówi, że nie, nie, nie było takiej sytuacji, że zabrano telefony, nie ma żadn- nie było żadnych głębszych relacji tam. Dalej napisał, że na tej imprezie było bardzo dużo ludzi, więc on ją tylko widział i nic więcej. I nie ma czegoś takiego, że tu jakieś nielegalne, niepełnoletnie dziewczyny się pojawiają. Że proszę się nie martwić, wszystko jest w porządku. Gdyby naprawdę tak było, jak mówicie, to sam bym siebie wsadził do więzienia. O więzieniu jeszcze powiemy później. No i tyle. Na końcu jeszcze powiedział, że wszystkie osoby, które, e, które rozprzestrzeniają takie plotki czy pomówienia, zostaną pociągnięte do odpowiedzialności karnej. I on już się tym zajmie, ale o tym zaraz. Historia oczywiście nie skończyła się w tym miejscu, ale tutaj był bardzo taki mocny wkurw post Wu Yifana. Dalej mamy oświadczenie policji. W oświadczeniu pekińskiej policji czytamy, że piątego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego Feng Mou. Mou to jest taka cenzura na imiona w Chinach, ona nie miała na imię Mou, tylko ona miała tam jeden znak jakiś w imieniu. Feng się zgadza jako nazwisko, Mou to jest, dosłownie znaczy coś, czyli Feng coś i jakaś osoba o nazwisku Feng. Imię jest zacenzurowane, kobieta, wiek dwadzieścia osiem lat, yy, czyli osoba, która pracuje dla Wu Yifana jako menadżer, zorganizowała coś, co miało być niby przesłuchaniem do M W, czyli do teledysku. Zaprosiła na to przesłuchanie Du Meizhu, lat osiemnaście, kobieta. Du Moju, przepraszam, Mou. Jeden znak jest ocenzurowany, Du Meizhu jest napisane Du Moju, Mou jest tą cenzurą. Przyszła do domu Wu Moufana, <laughs> dalej mamy znowu cenzurę, Nan Sanshi, czyli mężczyzna trzydzieści lat, żeby być tam na spotkaniu. Na spotkaniu było więcej niż dziesięć osób, co najmniej dziesięć osób. E, grano tam w gry, pito alkohol. Kolejnego dnia o siódmej rano osoby poszły. Jakby wszyscy oprócz Wu Yifana, bo to był jego dom, i Du Meizhu poszli. Du została w domu Wu Yifana i jest napisane tak ładnie, że wystąpił kontakt seksualny. 呃，两人发生性关系。当日下午，杜美珠在 wu yifan 家中用餐后自行离开，czyli kolejnego dnia po południu ona coś zjadła i wyszła. Po czym Wu Yifan wysłał jej na WeChacie trzydzieści, wysłał jej trzydzieści dwa tysiące R M B, trzydzieści dwa tysiące juanów, co będzie około osiemnaście tysięcy złotych na 网络购物，网络购物, tak? Czyli żeby sobie coś kupiła w internecie. I tyle w zasadzie. Dalej jest napisane, że do kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego utrzymywali kontakt na WeChacie. I jest napisane, że nie ma już napisane, że się więcej widzieli, jest napisane, że do kwietnia dwa tysiące dwadzieścia jeden utrzymywali kontakt na WeChacie. Co jest jeszcze ciekawe, wcześniej Du Meizhu powiedziała, że e, po tym, gdy ten kontakt seksualny się wydarzył, Wu Yifan napisał jej, że teraz już będą razem i że on się nią zaopiekuje i tak dalej, i tak dalej, ale to wiecie, są sprawy pomiędzy trzydziestoletnim dorosłym mężczyzną i dzieckiem. Dobrze. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego koleżanka Du Meizhu, która się nazywa Liu Mo Wen, tak z tą cenzurą, powiedziała, że hej, może opiszesz w internecie swój związek z Wu Yifanem, żeby boostnąć, podwyższyć swoją popularność w internecie. Ale, ale myślę, że warto zwrócić tutaj uwagę na jedno słowo, które zostało e, użyte. Jiaowang. Jiaowang. Dokładnie te dwa znaki. Jiaowang oznacza tyle, co być w związku, czyli randkować, być z kimś, hej, ty jesteś moim partnerem, ja jestem twoją partnerką. I zdecydowanie pod słowo jiaowang nie podciąga się one night stand. One night stand to jest po chińsku yue pao i myślę, że bardzo ciekawe słowo, jak ktoś się uczy chińskiego, można zapamiętać. Yue pao to jest one night stand, jiaowang to jest e, tan lianai de isy, czyli że jesteśmy w związku. I wygląda na to, że bardzo dużo z tych rzeczy wydarzyło się dlatego, że Du Meizhu była przekonana, że jest z Wu Yifanem w związku. I myślę, że tutaj można nawiązać do słowa grooming, grooming, czyli urabianie sobie młodych osób przez osoby dojrzałe, dorosłe, wykorzys- z wykorzystaniem przewagi tego, że trzydziestoletni facet jest o wiele bardziej rozwinięty psychicznie, życiowo i tak dalej, a osiemnastolatka, osiemnastolatka czy siedemnastolatka to, to jest de facto dziecko. Ona myślała, że ona jest z Wu Yifanem w związku. Wu Yifan miał chyba na ten temat trochę inne zdanie. Ale przejdźmy dalej. Ale co jest najważniejsze w tym oświadczeniu, to jest to, że policja tam wyraźnie pisze, że ciąg zdarzeń był taki, że ona tam przyszła, oni razem pili alkohol, nastąpił kontakt seksualny, on jej wysłał trzydzieści tysięcy na WeChacie i ona poszła, po czym pisali dalej na WeChacie przez kolejne, przez kolejnych pięć miesięcy. Tylko że wracając do oświadczenia Wu Yifana wydanego na jego Weibo wcześniej, on tam napisał, że widział ją tylko raz, nie rozmawiali i nie pili alkoholu, więc no to oświadczenie już, no widać, że on tam skłamał, że on jej nie zna. Dlaczego to zrobił? Mm, grooming. W tym oświadczeniu policji Pekin Chaoyang jest jeszcze jeden wątek. Tam jest wątek osoby, której e, matka Wu Yifana przesłała pieniądze, osoby oszusta, więc tak tylko szybko napomknę, to znaczy ktoś napisał do Wu Yifana, że jest Du Meizhu, żeby wysłać mu pieniądze jako rekompensatę w zamian za, za to, co jej się stało, że jest jego ofiarą. Podał też numer konta. Matka Wu Yifana wysłała pół miliona na konto nie oszusta, tylko Du Meizhu, a ona zwróciła chyba sto osiemdziesiąt tysięcy, czyli też nie zwróciła całości, no ona też tam e, swoje dołożyła do tej historii, bo twierdziła, że Nie przyjęła żadnych pieniędzy od niego, a przyjęła i potem oddała, ale tylko część. Tutaj jest jeden jeszcze bardzo ważny wątek, to znaczy, kto zgłosił tę sprawę na policję. Sprawę na policję, tej sprawy o załatwianie dziewczyn i podsuwanie ich do łóżka Wu Yifana, nie zgłosiła na policję Du Meizhu, czyli ta y, dziewczyna, która twierdziła, że została wykorzystana, tylko zgłosiła na policję matka Wu Yifana. I oglądałam takie y, opracowanie prawnika na Xiaohongshu, czyli takim chińskim Instagramie, i tam ten prawnik mówił, że podkreślał, że tej sprawy nie zgłosiła Du Meizhu, tylko matka Wu Yifana, bo tam była ta sprawa z pieniędzmi, że był oszust, który wyłudzał pieniądze. I matka zgłosiła to na policję. I co tam było dalej? Ten prawnik się śmiał tak pół żartem, pół serio, powiedział, że nigdy nie kłam swojej matce. Skłamał matce i matka poszła na policję i matka go prawdopodobnie wsadziła do więzienia. Ale o tym zaraz, zaraz przejdziemy. No i dobra, jesteśmy w momencie, w którym Pe- policja Pekin Chaoyang wydaje oświadczenie, w którym mówi, że tam były jakieś pieniądze zachachmęcone, uwikłane, o może tak, uwikłane w tę sytuację, ktoś chciał wyłudzić pieniądze, oni mu wysłali, po czym wysłali nie jemu, tylko Du Meizhu, ona odesłała, ale też nie całość. I tu sprawa się kończy. Ja w tym momencie zrobiłam, w tamtym momencie zrobiłam story na Instagramie na ten temat i, i rzeczywiście to story było bardzo popularne. Do tego dostawałam bardzo dużo dziwnych wiadomości typu, ale jeszcze nic nie wiadomo, domniemanie niewinności, gdzie ja na nikogo wyroku jeszcze nie dałam, to po pierwsze, po drugie, domniemanie niewinności działa w sądzie, a nie, że ty robisz story na Instagramie o kimś i musisz na sto procent powiedzieć, że on jest niewinny i nic nie zrobił. Nie tak to działa. Nie tak działa domniemanie niewinności. Dalej. W międzyczasie sprawa trochę przycicha. Ja jeszcze oglądałam kilka różnych opracowań na Xiaohongshu czy na Weibo, gdzie ludzie starali się zrozumieć, ludzie starali się powiedzieć, co może mu grozić, jak, jaką sprawę policja będzie przeciwko niemu budować, a mieli tam pole do popisu, znaczy tak, zapraszanie nieletnich, dawanie im alkoholu, e, okłamywanie dziewczyn, mówiąc, że przyjdą na M W, e, na, na przesłuchanie do M W, a przychodziły na imprezę. Do tego e, angażowanie osób trzecich z managementu, żeby podsyłały mu te dziewczyny. No tam trochę tych paragrafów by się znalazło. Sprawa zaczęła trochę przycichać, po czym któregoś dnia siedzę sobie gdzieś, jakiś taki nudny wieczór i jeden ze znajomych tak wstał prawie, jakby, nie wiem, wygrał coś tak z telefonu i mówi: słuchajcie, aresztowali Wu Yifana.
Bo wyskoczyło mu powiadomienie na telefon z jakiegoś takiego serwisu newsowego, że Wu Yifan został aresztowany przez policję Pekin Chaoyang i idzie do więzienia i będzie czekał na proces, proces za przestępstwa seksualne. To był najgorętszy news tamtego wieczora. Mam wrażenie, że on uratował bardzo wiele bardzo nudnych spotkań i randek, gdzie ludzie nie mieli za bardzo o czym gadać. Wyszedł, wyszła informacja, ludzie dostali powiadomienia na telefon, że Wu Yifan został aresztowany i wszyscy zaczęli gorąco już dyskutować, co teraz dalej się wydarzy. Ja miałam całą moją WeChatową tablicę zawaloną tylko tym. Były żarty, były memy, były puszczone dalej informacje, artykuły na temat tego, że Wu Yifan został e, oskarżony, no i został aresztowany. Obejrzałam sobie jeszcze później kilka oświad- nie oświadczeń, takich opracowań prawnych, krótkich vlogów prawników na temat tego, co mu może grozić i trzy słowa jeszcze na temat tego, jak to może dalej wyglądać. Prawnik, który się nazywa Wang Shifang, ma taki na Xiaohongshu ma taki profil, który się nazywa Wang Shifang Lüshi, czyli Wang Shifang prawnik. Dodał taki film, w którym mówi, co Wu Yifanowi może grozić za przestępstwa seksualne i w Chinach za przestępstwa seksualne grozi od trzech do dziesięciu lat więzienia. Aczkolwiek tutaj z małym takim disclaimerem, że jeżeli ofiar było dużo lub jeżeli ofiara, ofiary miały poniżej czternastu lat, czyli poniżej wieku zgody w Chinach, to może być to również powyżej dziesięciu lat. E, widzimy, że w przypadku Wu Yifana może, pod, może jakby wystąpić ten przypadek, że ofiar było dużo, więc może dostać więcej niż dziesięć lat w więzieniu. Ale nie jest jeszcze sprawa przesądzona, jako że ten wyrok mogą mu zredukować, jeżeli na przykład będzie współpracował z policją i wyda innych celebrytów, lub też dogada się z każdą, odnajdzie wszystkie te ofiary i ze wszystkimi się jakby dogada i one się zgodzą na to, żeby ten wyrok skrócić. Więc na dzisiaj to wygląda tak. Wu Yifan siedzi w pierdlu, to znaczy aresztowali go, oczekuje na proces. W internecie rozpoczęła się kampania czyszcząca internet z Wu Yifana, to znaczy skasowali mu konto na Weibo, skasowali mu konta gdziekolwiek je miał, skasowali niektóre e, takie te show, w którym on występował, nawet takie, w których występował jeszcze z EXO, czyli sprzed ośmiu lat. Spieszcie się oglądać The Rap of China, zaraz mogą go usunąć. Jeżeli ktoś chce sobie przypomnieć The Rap of China, to szybko biegnijcie, jeszcze jest. Przynajmniej w momencie, w którym nagrywam ten odcinek. Rap of China jest jeszcze dostępny na iQIYI, jeszcze można oglądać.
有 freestyle 吗？
No i podejrzewam, że za kilka ładnych tygodni internet będzie czyściutki, nie będzie śladu po Wu Yifanie. Tak to w Chinach działa, jak widać. Pamiętajcie o tym, że Wu Yifan jest obywatelem Kanady, a nie Chin. Mówiłam o tym na początku, więc y, możliwe, że będą, nie będą mu dawać żadnej taryfy ulgowej, tylko go potraktują jeszcze gorzej.
Też bierzcie pod uwagę, że Wu Yifan, mówiło się o tym, że Wu Yifan ma najsilniejszy team P R-owy w całym kraju. Znaczy ma bardzo silny team P R-owy i pewnie dlatego odniósł taki potężny sukces tutaj, robiąc karierę solową, pomimo tego, że nie jest jakimś wybitnym ani aktorem, ani muzykiem. Jakieś tam rzeczy sobie robi, grał w filmach, wydawał jakieś piosenki, ale to też nie spotkało się z jakimś super przyjęciem krytycznym. A jednak mimo wszystko karierę zrobił zawrotną i widać, że miał tam kompetentnych ludzi z głową na karku, którzy doradzali mu, jak sterować swoją karierą, a widać, że takiej sprawy wyciszyć im się nie udało. Gdyby się udało, to już by było cicho, Wu Yifan nie poszedłby do więzienia. Dobra, to tyle. Trochę dzisiaj pogadałam. Nie wiem, <laughs> nie wiem, co mam o tym myśleć. No, Wu Yifan siedzi w więzieniu. To jest takie bardzo ciekawa sytuacja, bo naprawdę jeden z takich największych gwiazdorów ostatnich lat w Chinach i teraz będzie miał proces i jeżeli chcecie wiedzieć więcej albo być na bieżąco, to wpadajcie na mój Instagram, bo jak tam coś nowego się pojawia, albo ja coś nowego odkopię na Xiaohongshu albo gdzieś, to potem to wrzucam i piszę, co tam ludzie mówią. Więc tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego.